Jest ten czas obejrzeć to.
Ja daję odcinki po kolei.
Mhm.
Tylko czasami te. Tylko mam na przykład
Ale to jest trochę dziwne, bo ja trochę tego nie rozumiem, ale na filmach słychać szum taki dziwny.
mój? Na moim?
No.
Może mikrofon wyłapuje szum. Wiesz.
Taki szum.
Laptopa.
No.
Jak gadam, to może wyłapuje też szum.
Mnie wielokrotnie koledzy przekonywali, żebym został youtuberem.
I czemu nie jesteś?
Taki szum trochę.
Czemu nie nagrywam? No bo po pierwsze nie wiem, jaki program użyć. To po pierwsze.
Do nagrywania ja używam do nagrywania OBS-a.
Po drugie mój content nie wiem, na czym by się opierał.
OBS.
Kurde, tak jak każdy, nie? Ale nie mam tego z którego korzystać. Po drugie nie wiem, jaki miałbym content.
O, mam zwykłą tego latarkę, zapomniałem
Gry.
No tak, ale po trzecie takie solowe gry, bo pewnie je bym nagrywał, no to...
dodatku.
Zawsze możesz mnie zaprosić, jak będę miała tą grę.
Ja tam miałem zamiar nagrać Simsy.
No może tak.
Też mam zamiar nagrywać Simsy, ale muszę do tego dojść.
Zrobiłbym sobie jakąś rodzinkę na farmie.
O kurwa! O, Maja jest pod zegarek!
Co? Pedofil?
Uuu, ziemną chłopa obok mnie, nie? <laughs>
Biała ściana? Biała twarz?
On ma lusterko?
Tak, biała ściana, biała maska, nie?
Ej, on ma lustro czy ładowankę normalne?
Ma lusterko, ma lusterko.
O nie. Ej, wiesz, co robi lusterko, Karolina?
Nie.
Że jak się ładuje, to nas widzi. Tak ciągle widzi.
On po prostu nas widzi przez ścianę, kiedy używa swojego stalka, jednakże nie może używać, znaczy nie może go ładować, nie?
Więc
Widzi podać na 32 metry.
no. Taki AK wallhack. <laughs>
Do tego nie ma w ogóle tejoju.
No.
Bo może kucał.
O Boże. Majer się kuca.
No obraz ja, ludzie.
I z randoma.
Ja się cykam.
Karolina, bo ja się boję. Ja się cykam też.
Ja też się cykam, ja pedofila nie lubię.
No za chwilę będzie tam będzie kampił.
Jezu!
A, nie. Dobra, to ja lecę po randoma, nie? Wy się leczcie przy tym genie.
I co, idzie? Już go nie słuchać.
Ja zapomniałem, że muszę oślepiać, nie?
Boże, ja wiem, co on robi. On z drugiej strony.
Jezu, jak się zesrałam prawie.
A masz pieluchę?
A ty nagrywasz teraz filmik?
Tak.
Boże, chodź no tu. Chodź no tu!
To ścisz to, błagam. Ścisz to, błagam.
O Boże, czekajcie, koleżanka do mnie dzwoni, nie?
Aby nie ogłuchli.
A akurat się z nią umawiałem. Ze dwóch.
Tu idzie. O, tu idzie!
On ma ZW! Halo, morderco, on ma ZW!
Wiem, chciałam go uratować latarką.
Zostaw go!
No, ale to jest bez sensu, bo go w ogóle nie słychać i jest scary. I on nas widzi z bardzo daleka miarę. Się boję. A wrócił chyba. Będę krzyczeć. Ej, ej, ja krzyknę to...
Leć po niego, leć po niego, bo podniósł, podniósł.
No idę. Ej, a ściszysz ten krzyk?
Ja nie montuję.
Dobra. A to współczuję im uchom.
Ja też krzyknęłam.
Przepraszam was bardzo serdecznie, ale to było ważne, bo akurat mieliśmy się jutro spotkać, nie? I właśnie mieliśmy to omawiać.
Poczekaj, widzę.
Kurwa.
Coś ty powiedział?
O Boże.
Ja?
No.
Leżę.
Że właśnie koleżanka do mnie zadzwoniła, bo mieliśmy się umawiać na jutro, nie?
Streamować? Mam hak. Karolina, wszystko w twoich rękach.
No właśnie widzę.
O.
Unbreakable!
Ziazia. Zia, zia, zia.
Unbreakable!
Ej, bo mi zabiera krew.
Wombo combo! Wszedł!
Ej, no właśnie, mi krew leci, ale tu jest tego.
Kurwa, no paleta!
Na krew. Bym sobie mógł sięgnąć i sobie doładować krwi.
No i dupa. <laughs> Nie, Maze pod lusterko jest
Uważaj,
Ja chcę ściągnąć,
straszny.
on tu będzie iść.
ja chcę ściągnąć!
On tu będzie iść. Uciekaj! On tu idzie.
Ale nie popychaj mnie!
W sumie Maze pod lusterko jest... <laughs> Dotykaj. W sumie Maze pod lusterko jest niezbalansowany, bo na zamkniętych mapach on jest świetny.
Nie, no to.
Jednakże na otwartych mapach on jest gówniany.
Chodź tu, chodź.
No jak? Jak?
To jest tak jakby nie ma balansu żadnego.
Jak?
No chodź się tu uleczyć, chodź się uleczyć, chodź się
Jak? Jak?
Chyba to mnie leczy.
uleczyć.
Wypitajaj.
Dziękuję. Jak ty szybko macasz.
Szybkie rączki. Pan też chce się wyleczyć?
Trochę złe mam z tym skojarzenia.
Nie, on tu idzie. Ja musiałam użyć DS-a. Czekaj. On tu idzie. O, pierdziu.
A jak te światełka działały? Że tam gdzie miuga, tam jest genne, czy jak?
Nie wiem. Macniesz?
Robię gena na środku mapy. O, jest to pewnie nie jest dobry pomysł.
Jezu, Jezu, ja nie lubię, ja nie lubię!
To nie lub tego, ale to jest scary. O, nie widział haku, super, wow.
Waliłem gena, jestem po prostu prześwietny, nie?
Karolinka, uważaj. Albo nie, nie patrzą się. O, patrzy się, uciekaj, uciekaj. On już wie, gdzie ty jesteś.
Uważaj, patrzy się, Boże.
Lusterko jest za OP.
Znaczy może inaczej, ona jest niezbalansowana. Bo na zamkniętych mapach ona jest świetna. Jednakże na otwartych mapach ona jest gówniana.
Nawet killer dał tą mapę, to więc... Fajnie było, jakby ktoś po mnie przyszedł, bo nikt nie idzie.
No tak, możesz się domyśleć. Do mnie?
Znaczy po mnie.
Gdzie ty? O kurde, ty tutaj leżysz.
Ura.
Wisi. Jakiś
Bum.
A nie, nie Oliwier, ten chłop. O nie, on leci do mnie.
Chodź się wymacać, chodź.
Ja cicho, wyjdź, proszę cię. No proszę. Albo ty powinnaś mnie tego uleczyć, bo ja już mam dwa haki.
Hey, where is killer?
<laughs> A ja w ogóle haków nie mam.
Ej, ja jestem obsrany, nie żeby coś.
Ty uciekaj.
A, dobra, nieważne. Ty, ja się obsrałem. On nagle zostawi tego chłopa, nie? I poszedł dupy.
On ma latarki wyłączone.
Nie gadaj!
Nie gadam. Chciałam uratować
Bo ja...
Poszedł za tobą.
Karolinę, ale nie działa.
O, Kindred. Odpalony.
Ja wyjdź.
No nie klikaj shifta, idioto.
Ktoś po mnie przyjdzie.
Bardzo chętnie. Jedynak, że jestem troszeczkę zajęty.
Ja już idę. Będę krzyczeć.
Bo ja sobie tak
Aha, dobra, fajnie, spadłem do piwnicy.
Ja już chcę zginąć, ja już chcę zginąć.
wiecie, ja sobie tak wisę.
Ja już chcę zginąć.
Ja sobie tak wisę i tak i się susę. O, mięso
Sus.
Ja chcę ginąć, ja już chcę zginąć.
dojrzało, mówisz?
Ja już chcę zginąć, ja się tego boję.
Saska.
Ej, ty się patrz na twoje lewo, a ja się patrzę na prawo.
Ja się patrzę na każdą stronę.
Ja się patrzę też na każdą stronę, nie? Boże, jakie dziwne odgłosy już słyszałem, jakby ktoś tu obok mnie chodził. Ja od razu odszedłem od gena, nie?
Może Majer?
Oliwier, gdzie ty poszedłeś?
No, robię tutaj gena. O! Wypidalamy, wypidalamy!
Jest.
On tu jest!
Gdzie będę gen na środku?
Dyszy.
Gdzie wy się bijecie?
On dyszy.
Tutaj.
Tutaj.
On ma chyba ruiny.
Czyli tutaj, czyli gdzie?
Cześć.
Czekaj, nie, bo to jest niebieski się pali.
On nie ma ruiny.
Jak to działa? To chyba miało mrugać, nie?
Ale on chociaż dyszy.
To w ogóle nie pali.
Jakby nie dyszał, to by ciężko było tego wyhaczyć.
Gdyby nie dyszał, to trudno było oddychać, nice. Miałem wrażenie, jakby mnie gonił. Aha.
Mam wrażenie, też jakby mnie gonił.
Ej, a dlaczego tamtego nie wziąłeś? A, bo ja jeszcze dwóch haków nie mam, tak?
Ja się boję. Nienawidzę Majersa.
Ściągnijcie mnie, bo ja znowu wisę.
A, zwaliłem sobie chłopka, nice.
Już idę. O, ma.
O, siema!
I mnie pajączek chce zabić.
<laughs>
A on cię goni?
Nie, ale szukam tego chłopa, bo tutaj gdzieś leciał. O, tam jest.
On tu idzie! On tu idzie! Uciekaj!
Ej, a ja?
No to spieprzaj. O kurwa!
Ej, a ja? Ja mam
No już!
Dobra, biegnę po ciebie.
skillceki! Ja tu wisę!
Dobra, co? <laughs> Weź zajmij Majesa czymś.
Podniósł tamtą.
Dobra, od razu cię wymacamy, spokojnie.
Ja muszę leczyć.
O, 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 o. Macu, macu, poproszę.
Boże, to wyglądało jak wstęp do Pojnola, nie?
Dziękuję.
Żeby co?
<laughs> O, puścił, puścił tamtą.
O może. Uciekamy! Ale lepiej ja idę z Karoliną, bo ja się wtedy najmniej boję.
O, dobra, puścił się.
<laughs>
<laughs>
Ty, ludzie, wiecie, gdzie jest jakiś gen?
A czy jakbyśmy chodzili
Tam, gdzie ja wisiałam.
w trójkę, to ja bym najmniej się bał.
Znaczy, bo ja tak
Ja sobie cały odcinek będę w szafie <laughs> siedzieć.
biegnę, szukam, patrzę. <laughs> Najlepszy kontent.
O, on tutaj dyszy, on tutaj dyszy.
Szafa.
No co się dzieje?
Ej, zrób taką serię na swoim kanale. Pogaduchy w szafie.
W razie czego przepraszam za moją siostrę.
O!
W razie czego przepraszam za moją siostrę.
Przepraszam.
Wait, wait a minute.
O,
Wait for me.
spierdalaj, Majers, ja wiem, że mnie gonisz. To nie czas na jajka sadzone. Nie wiem, co ja śpiewam.
Nie tędy, bo tam jest.
Nie ma jajek.
On tam jest. Kucnij.
Ludzie, bo ja już biegnę przez całą mapę zesjany i nie wiem, gdzie on jest.
Nie klep mnie po twarzy.
To uważaj. A tu jest?
Już mam taką muzykę pościgową teraz, nie?
Wiesz, jak on użyje lusterka, to on nas widzi. Czekaj.
Jest tu totem? Nie ma totemu.
Ja Karolinę biję.
Bijesz Karolinę? Dlaczego?
Bo nie czekała na mnie.
Nieładnie. Nieładnie bić dziewczynę. Boże, ja myślałem, że to Majers, to wy.
Ja się ciebie boję.
A co się to kurwa?
Skery.
Zleczcie mnie, błagam.
Będę krzyczeć.
Kurwa.
Ja się boję.
Wyleci obsjani dosłownie jak można.
Chodźmy wszyscy koło siebie. Bądźmy wszyscy koło siebie. Ja chcę być na środku. Boże, wystraszyłam się. Ja chcę być na środku.
Boże. Sorry.
Uciekaj!
A co ja robię?
Mówię do Karoliny.
Kurwa. Dobra, ja zginąłem, nie? To jest mój koniec, to jest piwnica.
Nie bij mnie po dupie!
Nic mi nie bierze. A, dobra, do tego kaka, no. Świetnie.
Co jest? Ej, on się kręci w kółko.
Ej, zobacz.
Ej, chodźcie szybko, chodźcie szybko przyblokować.
Ej, zobacz, jakiego mam garba.
Chodź szybko, bo on mnie powiesi. A nie, dobra, what? Dobra, nieważne, do widzenia.
Ej, zobacz, Karolina, jakiego mam garba. Ty takiego nie masz.
Ej, ja nie wiem, co ten Majeś robi, bo on mnie powalił, wziął, ale kręcił się wokół, jak...
Może chciał, żebyś zeszedł.
Idź pierwsza, idź pierwsza.
Żebym co?
Żebyś zeszedł.
No właśnie wiem, tylko po co?
Może punkty chce sobie narobić teraz. No, każdy jest już na 2 razy.
Idź pierwsza,
Puść mnie!
Może to jest ten
proszę, idź
Zostaw mnie!
przeklęty gen, nie?
pierwsza. Ty idziesz pierwsza. Ja chcę być...
Ludzie, jesteście oboje wyleczeni, on mnie goni, on mnie goni.
Ja chcę być safety.
Jesteście bezpieczni, halo ludzie.
Ja chcę być safety, przepraszam, ale on widzi.
Jesteście bezpieczni, bo mnie goni. Tłumaczę wam, kuj, bele.
Okej. Dobra. Karol, jesteśmy to safety.
Do chuja pana.
Safety.
Nie jesteśmy safe, bo jesteśmy w tej tęczy.
Jesteście kurwa safety, bo ja się z nim lubuję, nie?
Ja szukam gena.
Jesteście bardziej safety się nie da być, nie?
Gdzie ty uciekłaś?
On mnie kurwa goni, nie? Znaczy on... Spierdalaj! <laughs> Kurwa, spierdalaj!
O, cześć! O Boże!
Spierdalaj! Chodźcie tutaj, leczcie mnie, błagam. Weź mnie ulecz.
Ej, on tutaj idzie?
Ulecz mnie! Nie z tej strony, z drugiej strony!
O, to już! O, idzie! Ale to Karolina!
Kurwa idzie.
O,
Uleczcie mnie, kurwa. Jaka opóźniona jak.
o idzie!
Dzięki. O to chodziło?
To jest straszne! Biedna Karolinka. No Iga, cicho. O, żegnaj. Żegnaj, Karol. Co mi robi?
Żegnaj Kaja. Za tobą. Weź ulecz.
O, Karolinkę zostawił. Może nas nie chce zabijać.
Albo idzie po nas, nie?
O, chyba idzie do nas.
Weź stań z drugiej strony.
Nie, już widziają. Ja się boję.
Boże.
Nie.
Karolina, widzisz go?
Nie.
Ja się boję osób, które grają tym.
I zostaw, ja tutaj mam bliskie spotkanie z takim jednym panem.
Z długim nożem.
<laughs> Ej, bo ktoś tutaj był. Ej, Niewiadomy to ty?
Nasz pan kolega.
No stój!
Ja się boję.
A, tutaj, dobra, nieważne.
Będę krzyczeć.
Tak pod hakiem, nie?
Będę krzyczeć. A co się pod hakiem? Ej, czy ja jestem sam?
Gdzie jest gen jakiś?
Kur.
Nie wiem.
Nie wiem. Ja będę płakać.
Ja szukam.
Ja też właśnie szukam, nie?
Ej, macie jakąś pieluchę?
Nie.
Ja narobiłam. Chcesz używaną?
Potrzebuję. A nie. Płaczę. Strach.
Sekuruję cię.
Tak, od tyłu.
No, gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Ja chcę. Chcę być safety. Iga, cicho, proszę. Przepraszam z góry przepraszam za moją sister.
Minęłam ławki, gena, łóżko, ścianę, wejście, hak, łóżko, krzesło.
Jak sobie nabić content, mów co minęłaś, nie?
<laughs>
O, siema! Chodźmy, robimy gena.
A, bo on tu paletę rozwaliłem, tak. Ty weź...
Ej, Karo, mogę tam iść?
O, idealnie. Idealnie, postoimy sobie, nie?
Tam najbardziej będzie safety. O, Karolina ma swoje więzienie.
Boże, ten coś się podniecie.
No, remont mam na górze.
Ty weź mu... <laughs> Weź się mówcie, jak on będzie iść. Znaczy wiem, że ja mam największą tutaj wizję, ale...
No właśnie, o to mów!
<laughs>
I Oliver, bo ma tam wejście obok.
Boże, <laughs>
<laughs> Ale dlaczego mnie?
nie zauważyłem go.
Goni! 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 Boże.
Jak goni, to ja dokończę gena. Dziękuję bardzo serdecznie. O, nie dokończę.
Nie. Gdzie on spidoił? Co, znów?
Okej. Ja już się zbiegłem. Du, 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 du.
Oj.
Ała, bije mnie.
No co ty?
O kurwa!
Ale latarki nie działają.
Wiecie co? Ja otwieram
No Iga,
Co my trafiamy dzisiaj na
bramę i...
bardzo cicho.
takich friendly, nie?
Ja otwieram bramę i uciekam. Nawet na was nie czekam.
Thank you.
Proszę.
Mam kółku, amuniu.
To nie ja!
Akurat to nie było takie dobre, dzięki. Jej, udało się!
Otworzyłam teraz.
Zbiłem mu tego! Ujedzonego w cieniu, nie? Chodź no, panie, chodź panie. Chodź.
Oczywiście nie trafiam do tej bramy.
Kto jest ranny i tutaj był koło bramy?
Nie.
I, nie ja.
Chodźcie,
Nie wiem, my się leczymy.
chodź.
Ej, serio, co my trafiamy dzisiaj na takich friendly?
Chodź, chodź, chodź. Chodź.
To jest już trzecia gra z rzędu i trzecia gra z rzędu zostajemy friendly gościa, nie?
Może sobie punkty tylko nabija, nie?
Znaczy nie, pierwszy to była akurat tak, nie?
Może się po prostu z nami bawił.
Masz.
A, skończyła się.
Dobra. Ja uciekam.
Masz tu.
Fidget trading. Aha, zabiorę ci tego apteczkę, nie oddam.
To pa.
Aha.
<laughs>
Dostałem dwie pipy od razu.
Pi, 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 pi.
Zostawili mnie.
To ty
Pipi, pipi.
Wróć do mnie.
bziku ci się chce?
Wracaj! Gdzie uciekłaś?
Daleko.
Tak blisko, tak blisko, ja.
Daleko świat. A. O. Panie, wypij daj. Wypij daj, dobra, ja też pidaję.
I co ma? Miał barbę, zrodzony w świetle, entliczek, pętliczek, drapieżna bestia. No, on wybrał mapę. Miał lusterko i miał notkę od chłopaka. Chwila, chwila, chwila. Michael jest mężczyzną. Notka od chłopaka. Nie będę nic mówiła.
A znasz jego historię?
Nie, i chyba nie chcę wiedzieć.
Znaczy, bo on ogólnie nie jest gejem.
Ogólnie.
Prywatnie też nie. Chyba.
A znasz go prywatnie?
Nie.
To skąd wiesz?